Szanowni Państwo, ponieważ zmienia się nam troszeczkę sytuacja epidemiczna i od w zasadzie piątku zapraszamy serdecznie Państwa do Galerii PROwizorium na wystawę Drogi do Niepodległości poświęconą marszałkowi Józefowi Piłsudskiego i jego roli w odzyskiwaniu niepodległości, to musimy zmodyfikować również nasze zaproszenie i plany i serdecznie Państwa zapraszamy na tą wystawę przez jeden dzień do galerii, a w związku z tym, że instytucje kultury i galerie są zamknięte do dwudziestego dziewiątego listopada, serdecznie Państwa zapraszamy na tą wystawę również wirtualnie na naszą stronę internetową, czyli Łukowskiego Ośrodka Kultury. Drogi do Niepodległej to wystawa, która została zorganizowana przez Muzeum Marszałka Piłsudskiego w Sulejówku. To opowieść nie tylko o samym marszałku, o tym, w jaki sposób przyczynił się do niepodległości Polski, odzyskania niepodległości Polski w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście i o jego losach późniejszych, ale też wystawa, która rozwiewa wiele mitów, wystawa, która przybliża nie tylko jego osobę, ale także okoliczności, w których do odzyskania tej niepodległości dochodziło. Docenia także współpracę również z wielkim polskim pianistą Paderewskim, docenia rolę Romana Dmowskiego. No ale też, drodzy Państwo, znajdziecie mnóstwo informacji, które wyprostują być może szereg takich stereotypowych poglądów o tym, że na przykład marszałek Józef Piłsudski był twórcą czy też głównym dowódcą Legionów Polskich. No i tutaj odsyłam już do wystawy, żeby poznać, jak rzeczywiście było. Ta wystawa będzie czynna przez cały listopad, no niestety w niedostępnej galerii PROwizorium, ale będzie bardzo dostępna w internecie. Serdecznie Państwa zapraszamy. Drogi do Niepodległości, wystawa specjalna, którą realizujemy w ramach naszego projektu Trzy wieki do wolności.